Nie? No to możesz mieć. Wystarczy, że weźmiesz w którym do zgarnienia jest okrągły 1 000 000 złotych.
No żeż znowu te ptaki na antenie usiadły. Marcin? Co ty robisz, smarkaczu? Co ty sobie myślisz?
Tato, patrz.
Kontemplujesz sobie piękno przyrody, a fajka pomaga ci wpaść w stan melancholii, tak?
Nie, tato, nie o to chodzi.
Słuchaj, nie podoba mi się, że
Ale tato, patrz!
palisz, bo czujesz się wolny i niezależny. A to podkreśla ten nastrój, tak?
Nie, tato, nie o to chodzi.
To o co chodzi?
Patrz, jakie zajebiste kółka puszczam.